Witam. Obsługa analityczna w kontakcie GURU.Markets. Dziękujemy za zwrócenie uwagi na naszą recenzję wideo. Teraz przyjrzymy się obecnym podstawowym wskaźnikom organizacji Skeena Resources Limited, ticker S K E. Ta recenzja opiera się na informacjach z ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets korporacja Skeena Resources Limited należy do podkategorii Metal Color. W porównaniu bierze udział czterdzieści osiem organizacji, jest to wynik bardzo reprezentatywny. Zaczynamy od ogólnych informacji o firmie. W razie potrzeby możesz wstrzymać wideo. Możesz dokładniej przestudiować wszystkie parametry danej korporacji. Dostęp do bazy danych ze strukturą tickerów firmowych jest całkowicie bezpłatny i darmowy. Dziękujemy za ponowną wiadomość i inną pomoc, naprawdę jej potrzebujemy. Cóż, przyjaciele, zaczynajmy. Kapitalizacja rynkowa spółki Skeena Resources Limited wyceniony na zero przecinek pięćdziesiąt dwie setne miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą czterysta piętnaście miliardów dolarów. Skeena Resources Limited ma udział na poziomie zero przecinek sto dwadzieścia cztery tysięcznych procent i jest jedną z bardzo małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na zero przecinek siedem setnych miliarda dolarów. A kapitalizacja bilansowa tej podkategorii wynosi sto pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów. Skeena Resources Limited stanowi udział zero przecinek czterdzieści sześć tysięcznych procent. Porównując zajmowane udziały giełdowe i kapitalizację bilansową, widzimy, co następuje. Zajęty udział Skeena Resources Limited w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi zero przecinek sto dwadzieścia cztery tysięczne procent. Wartość księgowa wynosi zero przecinek czterdzieści sześć tysięcznych procent. Jest to o sześćdziesiąt trzy procent mniej niż udział wartości wymiennej. Ocena udziału firmy w rynku i wartości księgowej w podkategorii. Źle, minus jeden punkt. Badana firma ma zobowiązania finansowe w wysokości zero przecinek dwadzieścia cztery tysięcznych miliarda dolarów. Zobowiązania finansowe do kapitalizacji bilansowej stanowią trzydzieści cztery przecinek trzy dziesiąte procent kapitału.
Ocena za zadłużenie firmy, dobra jeden punkt. Równowaga ceny rynkowej spółki do jej zysku wynosi zero. Ze średnią dla podkategorii szesnaście i osiem dziesiątych, czyli znacząco gorszą niż w podkategorii. Ocena wartości rynkowej do swojego zysku w porównaniu z podkategorią. Bardzo źle, minus dwa punkty. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł minus osiemdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Przyszłe zyski za kolejne dwanaście miesięcy nie są znane. A to jest wyjątkowo negatywne dla firmy. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników zysków na tle spółek z podkategorii. Źle, minus jeden punkt. Stosunek wartości firmy do przychodów wynosi zero. Średnia podkategorii wynosi dwa i jedna dziesiątą, czyli jest znacznie gorsza od średniej podkategorii. Ocena giełdowego stosunku wartości spółki do jej przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Źle, minus jeden punkt. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły zero milionów dolarów. Przyszłe przychody na najbliższe dwanaście miesięcy nie są znane. A to jest bardzo negatywne dla firmy. Ocena oczekiwanych przyszłych przychodów w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Źle, minus jeden punkt. Jeśli interesują Cię nasze analizy, wówczas uprzejmie prosimy o subskrybowanie kanału i kliknięcie dzwonka. Dla Ciebie, bo jest darmowy, bardzo pomożesz w rozwoju tego projektu. Dziękuję za niezwykle ważną subskrypcję. Marża na sprzedaży wynosi zero procent, przy średniej w podkategorii dwunastu i trzech dziesiątych procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dwanaście i trzy dziesiąte procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami spółek w podkategorii akceptowalna, minus zero i pięć dziesiątych punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi zero i czterdzieści jeden tysięcznych procent, czyli o dwieście dwa procent mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. I fakt ten pokazuje brak równowagi ceny wymiany organizacji Skeena Resources Limited, prawdopodobnie w kierunku rewaluacji. Wysokość kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi sześć tysięcy dwieście czternaście tysięcy dolarów. Natomiast dla podkategorii dwa tysiące sześćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dwieście jeden i cztery dziesiąte procent.
Oszacowanie kapitału rynkowego firmy w przeliczeniu na zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Znośny zero punktów. Kwota zysku na indywidualnego pracownika firmy wynosi zero tysięcy dolarów. Średnia dla podkategorii sto dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi sto procent. Oszacowanie zysku na pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dopuszczalne minus zero i pięć dziesiątych punktu. Udział sprzedaży na każdego pracownika firmy wynosi zero tysięcy dolarów. Według podkategorii dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi sto procent. Oszacowanie udziału w przychodach na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dopuszczalne minus zero i pięć dziesiątych punktu. Akcji krótkich stanowiło cztery i siedem dziesiątych procent, przy średniej dla podkategorii cztery i pięć dziesiątych procent. Jest to ocena ryzyka wystąpienia krótkiego nacisku. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom czterdzieści trzy procent Skeena Resources Limited. Natomiast dla podkategorii poziom ten wynosi trzydzieści pięć procent. Technicznie rzecz biorąc, prace z podkategorii są oceniane niżej niż Skeena Resources Limited. Porównanie zmian cen akcji spółki Skeena Resources Limited i akcje podkategorii. Widzimy, że w ciągu dwunastu miesięcy akcje spółki Skeena Resources Limited wykazało zmianę o osiemnaście i sześć dziesiątych procent. Wobec zmian cen w podkategorii minus dwadzieścia i cztery dziesiąte procent. To na pewno nic nie znaczy, ale trzeba wziąć pod uwagę ten fakt. Wynik ogólny minus sześć i pięć dziesiątych na dziesięć punktów. Średni wynik dla podkategorii wynosi minus zero i pięć dziesiątych punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szerzej, łącznie na rynek amerykański, zobaczymy, średni wynik dla amerykańskiej giełdy w sumie to zero i trzy dziesiąte punktu. Wobec noty minus sześć i pięć dziesiątych punktu dla spółki Skeena Resources Limited. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, która jest dostępna, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte przez system informatyczny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy firmy Skeena Resources Limited GURU.Markets.
Otworzyć transakcję z jakiegoś powodu Skeena Resources Limited, najbardziej przewartościowana spółka w podkategorii. Należy przypomnieć, że wcześniej dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku opublikowano zamówienie, ticker I E. System informacyjny i referencyjny do wyceny akcji GURU.Markets, zapada decyzja w sprawie tego zamówienia. Zamknij transakcję. Efektem jest zysk na poziomie dwudziestu czterech i trzech dziesiątych procent. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets. Naprawdę jesteście najfajniejszą publicznością.